Psalm sto czwarty. Hymn na cześć Stwórcy. Błogosław, duszo moja Jahwe. Jahwe, Boże mój, jakżeś Ty wielki, przyodziany w chwałę i majestat, spowity światłem niby płaszczem. Rozciągnąłeś niebiosa jak namiot, na wodach wzniosłeś Twe mieszkanie. Z obłoków uczyniłeś rydwan dla siebie. Chodzisz na skrzydłach wiatru, wichry czynisz Twymi posłańcami, Twoimi sługami pioruny ogniste. Mocno utwierdzasz ziemię w jej podstawach, nie zachwieje się już na wieki. Otchłanią morską, jak szatą ją kryjesz, ponad górami zatrzymują się wody. Na groźny Twój rozkaz spierzchają, drżąc na głos Twego grzmotu. Wznoszą się góry, opadają doliny na to miejsce, któreś im wyznaczył. Ustaliłeś granicę i tej nie przekroczą, nie wrócą, aby zalać ziemię. Sprawiasz, że tryskają źródła strumieniami i spływają pomiędzy górami, dając napój wszelkim dzikim zwierzętom. Tu dzikie osły gaszą w nich pragnienie, nad nimi ptactwo niebieskie się gnieździ i śpiewa pomiędzy gałęziami. Z wysokich Twych komnat spuszczasz deszcz na góry, kroplami Twoich niebios nasycasz ziemię. Sprawiasz, że trawa rośnie dla bydła i młode zboże na pożytek człowieka, aby otrzymywał chleb z ziemi, aby miał wino, co uwesela serce człowiecze, i oliwę, która czyni twarz lśniącą, i chleb, który pokrzepia serce człowieka. Sycą się wodą wyniosłe drzewa, cedry Libanu, któreś zasadził. Na nich ptaki zakładają swe gniazda, na cyprysach bocian ma swój dom. Góry wysokie są dla kozic, skały schronisko dają świstakom. Stworzył księżyc na oznaczenie czasu, słońce zna godzinę swego zachodu. Sprowadzasz ciemności i nastaje noc. Wtedy wychodzi z kryjówek wszelki leśny zwierz. Małe lwięta skomlą za łupem, domagają się pokarmu od Boga. Gdy słońce wschodzi, zwierzęta wracają, chronią się do swoich legowisk. Wtedy wychodzi człowiek do roboty, do pracy, aż do wieczora.
Jak rozliczne są Twoje dzieła, Jahwe, Tyś wszystko mądrze uczynił. Ziemia jest pełna Twych stworzeń. Oto morze rozległe i ogromne, a w nim istot bez liku, zwierząt małych i wielkich. Po nim pływają potwory morskie i lewiatan, któregoś stworzył, by w nim uprawiał harce. Wszystko to czeka na Ciebie, abyś dał im pokarm w odpowiednim czasie. Dajesz im, a one go zbierają. Gdy dłoń otwierasz, sycą się dobrymi dobrami. Kiedy kryjesz oblicze, przestrach je ogarnia. Gdy odbierasz im tchnienie, one giną, do swego prochu wracają. Na tchnienie Twego ducha są one stworzone i odnawiasz oblicze ziemi. Niech chwała Jahwe trwa na wieki. Niech Jahwe się raduje ze swych dzieł. Gdy On spojrzy na ziemię, ogarnia ją drżenie. Kiedy gór dotknie, one dymią. Póki mego życia będę śpiewał Jahwe, będę Bogu śpiewał psalm, dopóki istnieję. Oby mu była miła moja pieśń. Ja moją pociechę mam w Jahwe. Niechaj znikną z ziemi grzesznicy, oby już nie stało bezbożnych. Błogosław duszo moja Jahwe. Alleluja.